Witamy się z Państwem bardzo serdecznie po przerwie i ja się cieszę bardzo, że Darku, ja się z Tobą również po przerwie mogę zobaczyć.
Nie, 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 cała przyjemność po mojej stronie.
A ja jednak bym polemizowała. No dobrze, nie trzymajmy dłużej naszych widzów w niepewności.
Okej.
Szanowni Państwo, o szeroko pojętym zdrowiu, higienie, bezpieczeństwie w ostatnich miesiącach mówiło się niemal nieustannie.
Wydaje się, że ten temat jeszcze długo z nami zostanie, nie tylko w prasie, w internecie, w telewizji, ale i podczas naszych zwykłych, towarzyskich, codziennych rozmowach.
Dlatego właśnie chcieliśmy spojrzeć dziś na kwestię zdrowia z nieco innej strony.
Ze strony komfortu i wygody, przede wszystkim w tych przypadkach, kiedy dopadnie nas choroba, nas albo naszych bliskich. Medycyna w dzisiejszych czasach potrafi naprawdę zdziałać dużo, jeżeli nie cuda, więc ten komfort i wygoda jest bardzo, bardzo ważna.
I powiemy dziś o tym nie tylko, gdzie szukać fachowej porady, ale również specjalistycznego sprzętu oraz jakie dofinansowania mogą w takim wypadku nam przysługiwać. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania.
A w świat sprzętu medycznego wprowadzi nas pani Małgorzata Zalewska, kierownik działu sprzedaży detalicznej spółki Serwis Medyczno-Projektowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Grupa T Z M O, czyli Toruńskie Zakłady Materiałów Opatrunkowych, ma kilkudziesięcioletnią tradycję na rynku. Wszystko zaczęło się w latach pięćdziesiątych na hali produkcyjnej, ale my dziś spotykamy się w jakże nowoczesnym sklepie medycznym. Właśnie, co wyróżnia Państwa sklepy?
Przede wszystkim nasze sklepy, z racji tego, że należymy do grupy kapitałowej Toruńskich Zakładów Materiałów Opatrunkowych, wyróżnia boga-, bardzo bogaty asortyment z zakresu właśnie towarów produkowanych przez naszą grupę. Jestem przekonana i mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że w naszych sklepach mamy najbogatszą z dostępnych ofert na rynku konsumenckim, jeżeli chodzi o wyroby grupy kapitałowej. Są to produkty nie tylko dla osób niepełnosprawnych i chorych. W związku z tym nasza oferta nie jest skierowana tylko i wyłącznie do osób chorych, do ich opiekunów, do osób niepełnosprawnych, ale tak naprawdę dla każdego człowieka. W każdym gospodarstwie domowym przecież potrzebujemy takich produktów jak żel pod prysznic, plaster, bandaż bądź podpaski higieniczne, które są tak naprawdę niezbędne w życiu każdej kobiety. A my, mając swoje marki własne, tak znane i cenione, jak na przykład Bella, jak Matopat czy Seni, bądź Senicare lub Polena Ewa, możemy tak naprawdę zabezpieczyć potrzeby w tym zakresie również osób zdrowych.
Jaki jeszcze sprzęt Państwo oferujecie?
Oprócz wyrobów grupy kapitałowej, o którym, o których wspomniałam już wcześniej, mamy w swojej ofercie bardzo szeroki asortyment z zakresu profilaktyki, ortopedii, rehabilitacji. Dlaczego tak dzielę sobie tutaj ten nasz asortyment? Ponieważ również w ten sposób możemy później doradzać naszym klientom. Jeżeli chodzi o profilaktykę, czyli na przykład wkładki do obuwia, na przykład wyroby kompresyjne, czyli przeciwżylakowe, na przykład poduszki termoplastyczne do spania, służą one w celach profilaktycznych, żeby osoby, które chcą dbać o swoje zdrowie, mogły zabezpieczyć się przed ewentualnymi dalszymi schorzeniami. No ale oczywiście nie zawsze mamy takie szczęście, może zdarzyć się wypadek, może zdarzyć się inna sytuacja życiowa, choroba, wówczas musimy sięgnąć po produkty z działu rehabilitacja bądź ortopedia. No i tutaj mamy szeroki wybór również sprzętów do, służących do rehabilitacji, takie jak taśmy rehabilitacyjne, piłki, piłeczki z kolcami. Wspomnę tutaj o specjalistycznych opaskach, ortezach bądź na przykład pasach lędźwiowo-krzyżowych, które są tak naprawdę niezbędne przy leczeniu schorzeń kręgosłupa. Dodatkowo posiadamy również szeroki wachlarz sprzętu elektronicznego, pomiarowego, jak ciśnieniomierze, termometry.
Tak, ostatnio przez wszystkich pożądane.
Tak, ostatnio przez wszystkich pożądane dokładnie, a także inhalatory i tego typu również drobny sprzęt medyczny.
Czy każdy klient przychodząc do sklepu może liczyć na fachową poradę? Jednak tego typu sprzęt wymaga specyficznej wiedzy.
Tak, jak najbardziej. Dlatego nasi pracownicy, pracownicy naszych sklepów to są osoby o naprawdę wysokich kwalifikacjach. Praktycznie większość są to osoby, które mają wykształcenie medyczne kierunkowe, fizjoterapeuci, farmaceuci, ewentualnie osoby po państwowych kursach towaroznawstwa medycznego. W związku z tym tutaj nie ma mowy o osobie przypadkowej z ulicy. My zdajemy sobie sprawę z tego, że klienci, którzy do nas przychodzą, tak naprawdę często nie są klientami. To są po prostu osoby, które szukają pomocy. Nasi pracownicy bardzo mocno są nastawieni na to, żeby pomagać naszym klientom. Hasło nawet naszej firmy to jest pomagamy pomagać, bo tak naprawdę to my jesteśmy tą pierwszą linią i my musimy po prostu tym ludziom pomóc.
Czyli nie tylko fachowa wiedza, ale też po prostu przyjacielska postawa.
Przede wszystkim tak, tak naprawdę z osobami chorymi, a często z ich opiekunami, naprawdę niczego nie jesteśmy w stanie osiągnąć, jeżeli stosujemy tylko i wyłącznie ścisłe zasady. Do tych ludzi trzeba wyjść, trzeba z nimi dokładnie porozmawiać, trzeba często wytłumaczyć. Często osoby, które mają w domu osoby chore, są totalnie zagubione, wychodzą ze szpitala, nie wiedzą, co się dzieje, nie wiedzą, co mają robić, dostają tak zwany wypis i już. To my jesteśmy od tego, żeby im pomóc, żeby im doradzić, powiedzieć, jak mogą sobie życie ułatwić i jak ułatwić życie osobie, którą się opiekują.
Jak stawiać te pierwsze kroki z osobą.
Tak, pierwsze kroki są często bardzo trudne. Najtrudniejsze. Później, jeżeli wchodzi się w ten rytm już, to jest na pewno łatwiej, ale na pewno na tym początkowym etapie, że już nie wspomnę na tym pierwszym etapie po jakimś wypadku. Wiemy przecież, jak to jest, tak? Każdy z nas pewnie coś, coś mu się wydarzyło, tak? Zdarzył się jakiś wypadek. No i jesteśmy zagubieni. I naszą rolą jest pomóc.
A czy pacjenci lub opiekunowie osób starszych, niepełnosprawnych, przychodząc do Państwa, mogą też liczyć na y, informacje dotyczące dofinansowań na sprzęt czy środki medyczne?
Bardzo często, bardzo dużą barierą dla zakupu bądź zaopatrzenia się, ułatwienia sobie życia są, są finanse.
Są finanse.
W związku z czym my tutaj jak bardzo staramy się pomóc i Pokierować osoby, które ubiegają się o dofinansowania, w jaki sposób mogą przebrnąć przez procedury, aby uzyskać dodatkowe środki na zakup sprzętów. Nie mówimy tutaj o tych podstawowych dofinansowaniach, o których jakby wiemy powszechnie w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, ale mówimy tutaj na przykład o dofinansowaniach w ramach P F R O N u, które można uzyskać poprzez MOPS-y bądź P C P R, Powiatowe Centra Pomocy Rodzinie bądź Miejskie Ośrodki Pomocy Społecznej. I tutaj można otrzymać dofinansowanie na sprzęty, których normalnie człowiek ze swoich środków nie jest w stanie sobie zakupić, jak na przykład podnośnik wannowy, jak na przykład łóżko elektryczne, które niezmiernie y, ułatwia życie, y, szczególnie opiekunom osób y, leżących i długotrwale unieruchomionych, jak na przykład remont łazienki, likwidacja barier komunikacyjnych, architektonicznych. Nie są to być może dofinansowania stuprocentowe, ale przyzna Pani, że jeżeli trzeba zapłacić jedynie czterdzieści procent bądź dwadzieścia procent całej kwoty, posiadanie takiego sprzętu staje się nagle bardziej realne.
Oczywiście. Zwłaszcza że niejednokrotnie budżet takiej rodziny czy takiej osoby nie jest przygotowany na, tak, na takie wydatki w tak krótkim czasie, jak na przykład po wypadku, o którym Pani wspomniała.
Tak, dokładnie, a dodatkowo mówimy o sprzętach do, y, pomocniczych, tak? A są jeszcze środki pierwszej potrzeby, które taka osoba musi mieć zapewnione.
Zwłaszcza że często budżet takich osób, rodzin nie do końca jeszcze jest przygotowany, więc takie dofinansowania są niewątpliwie ogromną pomocą. Jeszcze tylko dopytam, my znajdujemy się obecnie w sklepie przy ulicy Żółkiewskiego dwadzieścia przez dwadzieścia sześć w Toruniu. Gdzie jeszcze znajdują się Państwa punkty?
W Toruniu oprócz tego pięknego, nowoczesnego sklepu firmowego posiadamy jeszcze cztery punkty handlowe.
A adresy pozostałych znajdą Państwo na stronie internetowej.
Sklepy medyczne kropka p l lub na naszym Facebooku.
Dziękujemy bardzo za uwagę, a ja dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W tej części programu zawsze zapowiadaliśmy nadchodzące imprezy, ale dziś, podobnie jak przez całe lato, będzie nieco inaczej.
Wiele czasu spędzamy ostatnio w zaciszu domowym, na ogródku, na działce. Jest okazja do tego, żeby nadrobić swoje zaległości czytelnicze. Książkę, którą trzymam w ręku i którą chciałbym Państwu dzisiaj polecić, napisał pan Wojciech Chmielarz, jeden z najwybitniejszych polskich pisarzy kryminałów, autor przygód komisarza Jakuba Mortki. Akcja rozpoczyna się w ten sposób, że na Ursynowie w willi w ciemną zimową noc wybucha pożar, w którym ginie biznesmen i jego żona, znana celebrytka. Na początku wszystko wydaje się, że jest to po prostu nieszczęśliwy wypadek, ale czy aby na pewno, to już pozostawiam Państwa lekturze.
A ja zachęcam Państwa do czytelniczej podróży do Włoch i do Czech. Wszystko za sprawą dwóch przewodników, które niedawno ukazały się na rynku. Jeden z nich trzymam w ręce, jest to Wenecja, miasto, któremu się powodzi, Manueli Gretkowskiej. To przewodnik, który czyta się jak powieść. Pisarka sama przyznaje, że gdyby nie była pisarką, chciałaby być przewodniczką po Wenecji i jest to jedyne miasto, któremu ona dała się uwieść. Jako ciekawostka dodam tylko, że fotografie, które znajdują się w tym przewodniku, wykonała jej córka Pola. Natomiast do czeskiej Pragi zaprasza nas czechofil Mariusz Szczygieł. On napisał ten osobisty przewodnik po tym, jak dostawał bardzo wiele pytań o miejsca dla niego ważne w Pradze, szczególne, po jego pierwszej publikacji dotyczącej tego niezwykłego miasta. I to sprowokowało go do napisania właśnie tego przewodnika. Także, szanowni Państwo, jeżeli tegoroczne wakacje planujecie w Polsce, to ja zachęcam Was do takich podróży czytelniczych, właśnie do tych dwóch magicznych miast. Wydarzenia kulturalne, teatr, galerie, wszystko przeniosło się w ciągu ostatnich miesięcy do sieci. Kultura online ma się świetnie. Ja, Darku, co znalazłeś interesującego szczególnie?
Niedzielne recitale chopinowskie.
O, to poczekaj, bo ja też o nich słyszałam. One są w każdą niedzielę o godzinie piętnastej transmitowane z Żelazowej Woli na kanale Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina. Jest to prawdziwa gratka dla fanów muzyki klasycznej. Najwybitniejsi polscy i zagraniczni pianiści, światowej sławy profesorowie i laureaci międzynarodowych konkursów chopinowskich. To właśnie ich możemy podziwiać wprost z pokoju, w którym na świat przyszedł Fryderyk Chopin. Ale musimy naszym widzom przypomnieć, że nie tylko informacje o regionie, ale również teraz informacje na temat wydarzeń kulturalnych dziejących się w sieci mogą znaleźć pod adresem internetowym kujawsko pomorskie kropka travel.
Tak, no i tym żegnamy się z Państwem, żegnamy się z wszystkimi naszymi widzami, żegnamy się przede wszystkim z dojrzalszymi. Życzymy Państwu dużo, dużo zdrowia.
Uważajmy na siebie, bądźmy odpowiedzialni, no i czasem kliknijcie w te nasze fanpage, prawda?
Tak, w nasze fanpage Gazety Pomorskiej, Nowości Toruńskich i Ekspresu Bydgoskiego.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!